Hej wszystkim! Dzisiaj, jak możecie zobaczyć po tytule, przychodzę do Was z ulubieńcami stycznia. <laughs> Z ulubieńcami stycznia. Zabrałam ze sobą parę rzeczy, które mi się bardzo spodobały w tym miesiącu, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jakie to były rzeczy, to oglądajcie dalej. Okej, może zaczniemy od kanału, czemu nie? E, kanał na YouTube. Ostatnio spodobał mi się bardzo kanał o nazwie Alexxis Ola. E, fajny po prostu content, fajne filmiki, coś, co ja lubię oglądać. Najbardziej e, jednak przypadały mi do gustu filmiki Nie marnuj życia. Na kanale Oli są właśnie dwa takie filmiki mm, i po prostu fajnie, fajnie się je ogląda, e, fajny przekaz, więc e, sprawdźcie ten kanał, bo naprawdę polecam. Teraz e, przechodzimy do serialu. Ten serial zaczęłam oglądać tak naprawdę wczoraj, czy przed, nie, przedwczoraj. E, i od momentu, od parę sekund po tym, jak go włączyłam, już go pokochałam, e, więc to coś znaczy na pewno. Jest to serial o nazwie Degrassi. Ten serial po prostu skupia się e, na życiu nastolatków e, w pewnej szkole i możemy po prostu zobaczyć e, ich historię, ich życie e, i naprawdę bardzo mi się spodobał. Jest parę śmiesznych scenek, jest parę poważniejszych, fajny taki serial, lekko się go ogląda, em, więc naprawdę wydaje mi się, że dla nastolatek to jest coś fajnego. Jakby co, to ja ten serial oglądam na Netflixie. E, zazwyczaj filmy, seriale, które Wam polecam, oglądam na Netflixie, więc tylko mówię, e, żeby potem nie było, gdzie Kasia e, oglądasz wszystkie filmy Netflix. Teraz przechodzimy do mojej ulubionej części w ulubieńcach zazwyczaj. Jest to muzyka, bo jak już pewnie wiecie, ja kocham muzykę. Muzyki słucham bardzo dużo. Nie ma takiego dnia, kiedy nie będę czegoś słuchać, więc mam tutaj dla Was parę mega, mega fajnych piosenek. Więc może zacznijmy od piosenkarki Hailee Steinfeld. Tak chyba się jej wymawia nazwisko. Pierwszą piosenką, którą Wam polecę, jej wykonania jest to piosenka You're Such A. Fajna właśnie piosenka, która wpada w ucho.
Damn, you're such a. Did you think that I would let you crawl right back into my bedroom after everything we've been through? I know the truth. That damn, you're such a difficult little devil.
Następna jej piosenka, którą e, Wam polecę, to jest piosenka Hell Nos and Headphones.
Seems like everybody here is speaking different languages. With that green prescription fog blowing up their faces.
Moim zdaniem Hailee ma taki inny, wyjątkowy głos, e, który bardzo, bardzo mi się podoba, więc polecam jej piosenki. Teraz przechodzimy do piosenki, którą słuchałam dzień w dzień. Słuchajcie, to jest najlepsza chyba piosenka tego miesiąca, jeżeli mam być z wami szczera. E, nazywa się, jest to piosenka śpiewana przez Alessia Cara, e, Here.
Ten tekst, to przesłanie, wszystko, beat, oh yeah, wszystko jest mega na plus.
Sorry if I seem uninterested or I'm not listening or I'm indifferent. Truly, I ain't got no business here, but since my friends are here, I just came.
Naprawdę polecam Wam przesłuchać jeszcze więcej jej piosenek, bo są genialne. Dziewczyna ma super głos, oryginalny pomysł na siebie, więc polecam. Dużo to będzie tej muzyki, ale mam nadzieję, że Wam nie przeszkadza. Jeżeli tak, to po prostu przewincie e, albo coś takiego, więc um, Oh Wonder. E, zaczęłam słuchać Oh Wonder i nie żałuję. Wszystkie piosenki mają genialne. Piosenkę, którą Wam polecę, jest to piosenka o nazwie Livewire.
Won't you be my life wire? Make me feel like I'm set on fire. Your love will take me higher and higher. Oh, won't you be my life wire?
I ostatnia piosenka to piosenka All My Friends, e, śpiewana przez Snakehips.
All my friends are wasted, and I hate this club, man, I drink too much. Another Friday night I wasted.
Dobra, więc to było chyba wszystko na dzisiaj. A! Przypomniałam sobie! Naj, najważniejszy ulubieniec tego miesiąca, jak mogłam go zapomnieć? Mam to zapisane, to wydarzenie, słuchajcie. dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące szesnastego rok. Okej, powiem Wam taką historię. Mam taką bluzkę w swojej garderobie e, ze znaczkiem The Neighbourhood, e, ich piosenki ogólnie. Więc postanowiłam, że wstawię e, zdjęcie tej koszulki e, na Twittera, oznaczę Jesse, czyli piosenkarz zespołu, e, i zapytam się go, czy podoba mu się moja koszulka. Po jakimś czasie wchodzę sobie na Twittera i widzę plus dwadzieścia powiadomień. <clears throat> Podejrzewałam, o co już chodziło, ale nie, nie byłam przekonana, ale no patrzę w te powiadomienia, a tam Jesse odpowiedział na mój tweet. Tak, powinniśmy takie zrobić. Pierwsza reakcja? Zaczęłam krzyczeć na cały dom. Nikt mnie nie usłyszał, co jest dziwne, ale było głośno. Chyba nigdy tak głośno nie krzyczałam. Pisałam do zespołu na Twitterze wiele razy, pisałam do Jessie na Twitterze wiele razy, ale nikt mi nigdy nie odpowiadał. Nigdy nie byłam zauważona przez e, mojego idola, moją inspirację. Nie, to był szok, to był największy szok na świecie i jestem mega szczęśliwa i naprawdę Ulubieniec stycznia. Ech, to nie jest coś, co mogę Wam polecić, chociaż mogę Wam polecić niepoddawanie się. Tym zakończę dzisiejszych ulubieńców, dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, to kliknijcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakichś ulubieńców, to zostawcie na dole. Tak samo jeżeli macie jakiś kanał, który chcecie, żebym poleciła, zostawiajcie wszystko na dole. Opinie, komentarze. Oh yeah. Tylko wszystko z szacunkiem. Tak. Dobra, będę już szła, bo coś mi odbija. Jest godzina dwudziesta trzecia szesnaście. I jeszcze porozmawiajmy o mojej tapecie. O, o mój Boże. Perfection. Widzicie, widzicie to. Jakby ktoś był ciekawy, to jest to Lucky Blue Smith. Jest on modelem, jest on perfekcyjny, jest... Oh, to nie jest, to, to nie jest człowiek, to jest anioł. Dobrze, już, już chyba wystarczy na dzisiaj, więc do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!